Przed nagraniem, Dawid, mi jeszcze powiedziałeś, że no, w pobliskiej szkole lekcje są przerywane, kiedy lądują na waszym placu e, śmigłowce.
Dokładnie tak. Był ostatnio u nas ksiądz i wspominał, że jak lądują u nas śmigłowce, no to dzieci no nie chcą mieć tych lekcji. Dlatego prosił nas o to, żeby jednak te loty były ograniczone.
Duży w maluchu i widzowie. Zaprasza Filip Nowobilski.
Chcąc nagrać odcinek z udziałem Dawida i jego samochodów, musiałem przejechać aż tysiąc kilometrów, ale myślę, że było warto, bo dysponuje on naprawdę fantastycznymi pojazdami i do tego zakupionymi w polskich salonach. Nagranie tego materiału byłoby niemożliwe, gdyby nie pomoc sponsora. Ten odcinek został zrealizowany przy współpracy z firmą Carvertical, zajmującą się raportowaniem historii pojazdów na podstawie numeru V I N. Usługa ta jest o tyle cenna, że często nie znamy historii samochodów sprowadzonych z zagranicy. Bohater dzisiejszego odcinka wraz z rodziną z powypadkowego Lamborghini przygotował stolik, ale niektórzy mają jeszcze więcej fantazji i taki samochód po naprawach sprzedają jako bezwypadkowy. Niestety problem związany z zatajaniem historii pojazdów nie tyczy się tylko i wyłącznie super ekskluzywnych samochodów, ale może dotyczyć wszystkich aut. W Carvertical możecie zweryfikować historię auta, jego przebieg, to czy jest kradziony, obejrzeć zdjęcia powypadkowe i sprawdzić, które elementy były uszkodzone, a to wszystko dzięki numerowi V I N, który często jest najbardziej strzeżoną w ogłoszeniach tajemnicą. Jestem przekonany, że tak jest, bo wiele razy trafiałem na ogłoszenia bez numeru V I N. No skoro wszystko jest w porządku, to dlaczego go nie podajecie, drodzy Państwo? W dzisiejszym odcinku za to będziecie mogli zobaczyć auto z polskiego salonu z pewnym przebiegiem i z młodym, choć już naprawdę doświadczonym w biznesie właścicielem za kierownicą. Zapinamy pasy i oglądamy.
Cześć! Jeszcze może mnie nie znacie, ale jestem Dawid Jawa.
O nim pogadamy na koniec, natomiast teraz jeszcze trzeba się skupić na Maserati, no i Ferrari.
Mhm. Czyli tak, mamy tutaj Maserati Levante e, w benzynie, silnik V sześć, czterysta trzydzieści koni. Ostatnio miałem przyjemność jechać tym autem do Niemiec i spalanie tam wynosiło w granicach jedenastu litrów, także chyba do zniesienia. Jest to tak naprawdę jedyny S U V od Maserati. Pokazał się w dwa tysiące siedemnastym roku, e, ma no, fajną sylwetkę, od razu to auto mi się spodobało. No i jest to sportowy samochód, mamy i S U V-a, em, fajny silnik, no wszystko to, co, czego bym chciał. Mhm.
Na słoneczne dni masz czerwony samochód, Ferrari, Kalifornia, dokładnie.
Dokładnie, jest to model California, e, tak, e, pojemność e, tutaj cztery trzy, e, czterysta sześćdziesiąt koni, V osiem, no spisuje się świetnie.
No a co zrobisz teraz, jak ci ludzie w komentarzach będą e, troszeczkę grzebali w życiorysie, będą się zastanawiali, kim ty jesteś, że będąc młodym gościem masz takie samochody?
Tajemnice są fajne, no, no ludzie ciekawi, niech szukają, niech szukają.
Tak jak wspominałem, mamy tutaj V sześć od Maserati, jest on podwójnie doładowany, no przyjemność z jazdy no jest tutaj nieunikniona tak naprawdę.
Adam Kornacki by się przydał do przetestowania tego w Maserati, prawda?
Dokładnie, dokładnie tak, zapraszamy. Co ciekawe, e, kiedyś, kiedyś, kiedyś chyba coś robiliśmy z Adamem. Zakup kontrolowany był kiedyś z naszym samochodem.
Wiem też, że najbliżej chyba żyjecie z Tede, prawda?
Tak, Jacka serdecznie pozdrawiamy od zawsze, miłość do niego wielka.
Słuchajcie, pierwszy raz pojawiliście się w moim programie, myślę, że ze dwa lata temu, kiedy Jawa Car Design zostało e, pochwalone przez, pozdrowione można powiedzieć, przez Jacka na tyłach N W J, wytwórni jego.
Mam takiego przyjaciela, nazywa się Slavio Jawa. Wiem, że powinienem pojechać do Sławka, do Włocławka, do Łochocina i ten samochód przeszyć, zrobić cały środek. Tylko ja mam lęki.
Jakiego typu?
Takiego typu, że jak pojadę do Łochocina, to ze trzy dni mnie Sławek nie puści, będę musiał z nim po prostu melanżować, zanim to będzie zrobione. Ale co by nie mówić, Slavio to potrafi przypierdolić w melanż.
Do dzisiaj czekamy, aż do nas przyjedzie, żeby wykonać tego S L-a. Cały czas go zapraszamy.
No ale słuchaj, o co chodziło? Dlaczego Tede mówił, że on boi się e, do was przyjechać, bo że wy macie takie mocne głowy i e, może on z tego w całości nie wyjść?
Zazwyczaj jego wyjazdy nie kończyły się na jednym dniu, e, tylko na tygodniu, dlatego może stąd te obawy.
<laughs> Takie to były grube imprezy?
Zdarzało się, ale o tym lepiej już nie mówmy.
Skąd pomysł, żeby na rejestracjach było C cztery Jawa?
Chcemy, by się rozpoznawali na mieście. E, tak naprawdę no, te auta prezentują nas, o to głównie chodzi. E, kiedyś media wprowadziły zakaz logotypów na antenie. Dlatego też pomysł na to, że jeżeli to są zwykłe tablice do jazdy na co dzień, to możemy je wprowadzić w programach. I tak też było. Kręciliśmy dużo programów na Polsacie, M T V, w tym momencie na Discovery Channel, także naprawdę tego było dużo.
A jaka jest cena zrobienia sobie takich tablic rejestracyjnych?
W tym momencie to wydaje mi się, że każdy może sobie zrobić takie tablice, a koszt to jest około tysiąca złotych. Czyli tak, Levante wyjechało z salonu tak naprawdę w możliwie jak najbogatszej wersji. E, ja z takich rzeczy dołożyłem zderzak, zderzak Trofeo, e, plus boki i tył od Startecha. Koła też są od, od Startecha. Jeżeli chodzi o wnętrze, one było już skórzane, jak wyszło z salonu. My oczywiście obszyliśmy je na nowo. My wykorzystujemy nasze auta medialnie. Dobrze one się sprzedają, dlatego musimy mieć takie egzotyczne samochody u siebie.
No tak, czyli z wyrachowania można powiedzieć ta motoryzacja u ciebie.
Dokładnie, wbijamy się po chamsku w media.
<laughs> Przed nagraniem, Dawid, mi jeszcze powiedziałeś, że no, w pobliskiej szkole lekcje są przerywane, kiedy lądują na waszym placu e, śmigłowce.
Dokładnie tak. Był ostatnio u nas ksiądz i wspominał, że jak lądują u nas śmigłowce, no to dzieci no nie chcą mieć tych lekcji. Dlatego prosił nas o to, żeby jednak te loty były ograniczone.
Teraz czas, e, żebyś coś opowiedział o śmigłowcu, który no, nie daje spokoju wielu widzom.
Okej, czyli tak, mamy tutaj nowy śmigłowiec H sto trzydzieści. E, cena zakupu takiego śmigłowca to jest gdzieś około dwudziestu do trzydziestu milionów złotych.
No co ty opowiadasz? No przecież to jest takie maleństwo, no.
No, nie takie maleństwo. Jeżeli wykonujemy wnętrza, to koszt poglądowy jest około kilkudziesięciu tysięcy złotych.
Za zrobienie wnętrza.
Tak, kilkudziesięciu tysięcy złotych. E, tutaj mówimy o setkach. Jest on podstawiony przez klienta, e, przyleciał do nas dzisiaj. I tak to wygląda. Do pilotowania takiego śmigłowca wymagane są licencje. Co ciekawe, inna licencja wymagana jest za dnia, inna w nocy.
Tak? Czyli trzeba mieć jakby dwa rodzaje prawa jazdy. Jedna osoba to ma, czy jak to wygląda w praktyce?
Dokładnie. Zdarza się, że, że ma to jedna osoba, ale też zdarza się e, no tak, że przylatuje do nas dwóch pilotów.
Większość klientów właśnie posiadających śmigłowce mieszka w Warszawie i okolicach pewnie, co?
Nie, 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 to tak nie wygląda.
Okej, czyli rozbijasz pewnego typu mity, no bo wydawałoby się, że w stolicy się najwięcej dzieje, a teraz ty opowiadasz o tych swoich klientach, że to są osoby, które są z różnych części Polski, naprawdę odległych.
Więk-, większość śmigłowców e, ląduje w mniejszych miejscowościach z daleka od Warszawy.
Czyli rozumiem, że jeśli ktoś ma taką ilość gotówki, że już stać go na to, żeby się um, uwolnić od tego wyścigu szczurów w Warszawie, to gdzieś tam buduje sobie domek i śmigłowiec, żeby dolatywać ewentualnie na jakieś spotkania.
Dokładnie tak i nie dom, tylko może i pałac. E, takim dużym atutem tego auta jest to, że w piętnaście sekund opada dach.
No to w takim razie wsiadamy do Ferrari i pokażesz mi, czy faktycznie jest piętnaście sekund. Start! Raz. Nie wiem, czy było piętnaście sekund, ale faktycznie szybko to wyszło. Mam nadzieję, że równie szybko będziesz zmierzał na dworzec, bo tam już czeka na mnie pociąg.
Zapraszam, za chwilę Ci to pokażę.
Masz ten samochód na sprzedaż, nie?
Dokładnie tak, mhm. Jest na sprzedaż.
Ja się zastanawiam, czy ciężko jest kupić taki super samochód używany, bo wiele z nich to dzwony z zachodu, nie?
No tak jest, no jest ich no dużo, to prawda, ale klienci niestety nadal patrzą cały czas tylko i wyłącznie na cenę.
Nie liczy się dla nich, że samochód jest kupiony w Polsce, że ma, że ma, że jest serwisowany w Polsce, tylko cały czas liczy się ta cena.
Dawid, powiedz mi, dlaczego ty się pozbywasz tego samochodu, który jest marzeniem milionów Polaków? No bo Kalifornia, czerwona, szybka, jeszcze ten legendarny kucyk na masce.
To nie jest do końca tak, że ja sprzedaję ten samochód, bo tak naprawdę wymieniam go na nowszy model. Będzie to...
Nowa Kalifornia?
Nie, to nie będzie Nowa Kalifornia, będzie to model F osiem, tylko jeszcze czekam, aż wyjdzie bez dachu.
Okej, czyli to masz takie już e, spersonalizowane oczekiwania dosyć mocno. E, co Ci się w tych kabrioletach w ogóle podoba? No bo pewnie moglibyście sobie e, pozwolić e, z bratem na praktycznie każdy samochód, a jednak wybierasz kabriolety. To jest kwestia tego wiatru we włosach kluczowa, czy, czy, czy jakiś lans tutaj wchodzi jeszcze?
Nie, to nie ma żadnego lansu, no przy okazji, ale głównie chodzi o przyjemność z jazdy. Tak naprawdę no, na co dzień jeździ się w samochodach zamkniętych, e, no, gdzie mamy ten dach, no i się kojarzy właśnie z pracą, a tak naprawdę tutaj mamy przyjemność, wygodę, no i, no i ten piękny dźwięk.
Jasne. V osiem. To jest coś, co można poznać na wiele kilometrów, jeśli się wie, jak słuchać.
Dokładnie, V osiem.
No, charakterystyczny motor, niewątpliwie.
A szczególnie jeszcze ten włoski.
To jest twoja pierwsza V osiem?
Nie, nie, nie. Już wcześniej też występowały silniki V osiem w samochodach.
Czym wcześniej jeździłeś?
Mieliśmy tak naprawdę S L A, mieliśmy S L A, M L A, wcześniej C L K. Tak to wygląda.
Czyli to jest coś, co was łączy z TEDE, nie? No bo on też jako miłośnik Mercedesów.
My mieliśmy tego nowszego S L A.
Okej, no tak, on bardziej tak stuningowany, ale tuning to jest chyba coś, co was łączy, nie? No bo on jest miłośnikiem, wy też, no można to spokojnie nazwać, tuningiem się zajmujecie, no bo poprawiacie tapicerkę.
Ładniej to się w tym momencie nazywa personalizacja.
Bardzo ładnie.
Ten tuning już nie jest taki modny jak kiedyś. Kiedyś były te zderzaki, jakieś dokładanie dziwnych lotek z tyłu. W tym momencie już się od tego odchodzi i, i jest ta personalizacja.
To, co mi się udało gdzieś tam na odchodne nagrać kamerą sportową z ręki, to jest no, korpus Lamborghini, który jest swego rodzaju stoliczkiem.
Dokładnie tak, jest to stoliczek.
<laughs> Mają rozmach.
Jest on u nas już z pięć, osiem, osiem lat. W tym momencie powstają no, repliki tego stolika, bo on jest wykona-, wykonany tak naprawdę na prawdziwym Lambo, a w tym momencie wykonują je w plastiku.
Okej, czyli wy musieliście poświęcić jakieś Lambo, ale rozumiem, że pewnie było rozbite.
Tak, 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 to, to fakt.
ale później musieliśmy je malować, przygotowywać, żeby to wyglądało tak jak w tym momencie.
Tak, mam wrażenie, że jeszcze wielu rzeczy o Was e, można się dowiedzieć. E, no, niestety czas mamy ograniczony. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, e, chcielibyście, żeby w kolejnych odcinkach pojawiły się te, a nie inne osoby, albo sami chcecie wystąpić w moim programie, to na maila f nowobilski małpa gmail kropka com wysyłajcie wszelkie sugestie. Zagłuszasz mnie, bo boisz się, że ktoś będzie miał lepszą furę niż ty.
Nie, nie ma takiej możliwości.
<laughs> Ale skromny. Dzięki wielkie i do zobaczenia w przyszłą środę o godzinie osiemnastej.
Dzięki, do zobaczenia, cześć!
Halo, halo! A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o osiemnastej. Czytał Tomasz Knapik.